Jesteśmy w Trzebieży, niedaleko Szczecina.
Rano jemy śniadanie, potem jeździmy na rolkach. Jedna grupa ma atrakcję, a druga jeździ na rolkach. Potem mamy atrakcję, a druga grupa jeździ na rolkach i potem mamy obiad i jeździmy na rolkach i mamy atrakcję i idziemy spać.
Teraz malujemy torby, no, mamy różne pomysły i potem te torby będziemy musieli nosić. <laughs> Chyba.
Jest super. Wczoraj się nauczyłam krosa tyłem, a dzisiaj się uczyłam X-a.
A ja się też dzisiaj uczyłam X-a.
To miejsce jest bardzo fajne, sobie idziemy na plażę zawsze, ten ośrodek jest naprawdę super.
I na pewno śmieszni są niektórzy instruktorzy. Polecam najbardziej panią Patrycję, zasługuje na podwyżkę.
Trenerzy są fajni, najbardziej lubię wszystkich, bo zawsze mogą nas wysłuchać. Jak mamy jakiś problem, to oni mogą nas wysłuchać i pomóc nam go rozwiązać. I oczywiście uczymy się nowych rzeczy, kiedy przebywamy z nim czas.
Bo wieczorem byliśmy na takiej super mega fajnej zjeżdżalni wodnej, takiej, że się jechało prosto, prosto się napędzało, a potem było w dół, pionowo w dół. I było tak super i pan Adam i pan nauczyciele sami to zbudowali.
Bardzo fajnie, prędkość duża, niektórzy się tutaj wywalają.
No co tu gadać? Jest dobrze, jest genialnie. To jest właśnie
Yeah!
No, jesteśmy na olimpiadzie chyba, <laughs> nie wiem, nie do końca słuchałem.
I są różne fajne atrakcje, a dzisiaj będzie sypanie proszkami. I będziemy cali brudni.
Poleciłbym obóz każdej osobie, która lubi jeździć na rolkach.
Że ten obóz jest super fajny. Trochę tęsknię za mamą, ale generalnie to jest najlepszy obóz, na jakim byłam w życiu.